My możemy z dumą, satysfakcją i radością podziwiać te kolejne odsłony naszej ostrowskiej spółki w jej dążeniu do samowystarczalności energetycznej. Ostrowski Wodkan jest niewątpliwie liderem w, w naszym sektorze komunalnym, jeśli chodzi o wdrażanie tych zielonych inwestycji, odnawialnych źródeł energii. W ostatnich pięciu latach ponad sto dwadzieścia milionów zaangażowanych właśnie w tą transformację ostrowskich wodociągów, w dążenie do samowystarczalności energetycznej, a przede wszystkim do tego, aby mieszkańcy Ostrowa Wielkopolskiego mieli tanią wodę i tanie ścieki przy wykorzystaniu tych odnawialnych źródeł energii.
Produktywność tej instalacji to jest około sześćset megawattogodzin energii na rok. No więc jeżeli kupujemy tą energię po osiemset złotych, no to łatwo przemnożyć, że to jest oszczędność rzędu powiedzmy w granicach pięćset tysięcy złotych na rok. Natomiast przypominam, że zeszły rok, może nie każdy to śledził, ale było ogromne zawirowanie, jeśli chodzi o ceny energii. One dochodziły już do dwóch i pół tysiąca złotych za megawattogodzinę, przynajmniej my w przetargu taką ofertę żeśmy otrzymali. No to był dramat. No, oczywiście im wyższe ceny energii, tym uzysk takiej fotowoltaiki byłby większy, no ale jakby nie na tym rzecz polega, no bo całości zapotrzebowania i tak nie pokryjemy, więc im wyższe są ceny energii, którą jesteśmy zmuszeni kupić, tym jakby efekt na tej fotowoltaice przy wytwarzaniu na potrzeby własne jest lepszy.
Ta inwestycja została uruchomiona w październiku po, przez podpisanie umowy z firmą Koncept pana Zygmunta, Zdzisława Stachowiaka w Urzędzie Miasta. Taką umowę podpisaliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Rozpoczęliśmy od prac porządkowych, ogrodzeniowych i, na, i, i konstrukcyjnych. Zakończyliśmy te prace na koniec roku, i, a w tym roku do kwietnia jak gdyby zostały montowane panele fotowoltaiczne na przestrzeni jednego hektara, bo taka jest wielkość działki, na której znajduje się ta instalacja pięćset pięćdziesiąt kilowatów, która tu się dzisiaj znajduje, którą żeśmy uruchamiali. Cała inwestycja została sfinansowana w stu procentach kosztów kwalifikowanych przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w wysokości cztery miliony osiemset tysięcy złotych. Jest to pożyczka umarzalna, częściowo umarzalna, o niskim oprocentowaniu, a umorzenie jest na poziomie osiemset tysięcy złotych. Czyli można powiedzieć, poza kosztami związanymi z V A T-em, wszystkie koszty zostały pokryte przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Oczywiście pewien zwrot tej inwestycji będzie wymagał par, parę lat pracy, niemniej produkcja tej instalacji to jest ponad sześćset sześć megawatów energii elektrycznej rocznie, co stanowi prawie ponad faktycznie dwadzieścia procent zapotrzebowania na energię elektryczną oczyszczalni ścieków.
Niewątpliwie zarówno prekursorem, jak i dzisiaj liderem tych działań jest spółka Wodka, na terenie której się znajdujemy, i stacja w Rąbczynie jest już dzisiaj stacją samowystarczalną energetycznie, czyli nie zakupuje prądu z centralnej sieci, budując swoją niezależność energetyczną, bezpieczeństwo, ale przede wszystkim taniej oferując mieszkańcom wodę i odbiór ścieków bytowych. I to jest istota tych działań, które tutaj są podejmowane.